Potrzebna mi przestrzeń dobry nowy plan Bit, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce Niech nie oceniają nam. Kodę Chodzę to papa, kiedy uśmiech to moja przestrzeń Dobry nowy plan Pit, dobry pas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń Moja przestrzeń, moja przestrzeń Potrzebna mi przestrzeń, rodzę, rodzę nowy plan Bit, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech z gaz i moja przestrzeń. W drodze rodze, nowy plan. Blit, dobry bas, autostrada, lewy baz i nowe miejsce. Gdzie nie oceniają nas? Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zrobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym.